Cześć, witajcie. Z tej strony Patryk, a wy oglądacie EquusTV. Zapraszam. Dziś poruszymy sobie bardzo podstawowy temat. Z racji tego, że są z nami różne osoby, bardziej lub mniej zaawansowane, osoby, które są już starymi wyjadaczami westernowymi, a również takie, które dopiero gdzieś tam zaczynają, albo w ogóle zastanawiają się nad rozpoczęciem przygody z westernem. I dziś pokażemy Wam z Galimatiasem, jak wygląda siodłanie konia w stylu western. Mam nadzieję, że Was to zaciekawi, może zobaczycie coś nowego, czego jeszcze nie wiedzieliście. Materiały, którymi się posiłkowałem, również znalazłem gdzieś w internecie, na YouTubie, jak i z własnego doświadczenia. To jest taki pierwszy podstawowy odcinek, bo wiadomo, wiedzę musimy zbierać, ale każdy z nas chciałby już to wszystko gdzieś tam wcielać w życie i praktykować. A jak tu jeździć western bez osiodłanego konia? Także zapraszam. Z racji tego, że siodło westernowe znacznie różni się od siodła klasycznego, również podkładka pod siodło musi być inna. Nie cienki czaprak, tylko gruby, masywny pad, który zakładamy przesadnie z przodu. A to dlaczego? Dlatego, że jak za chwilkę założymy siodło, będziemy je delikatnie cofać do tyłu, tak aby na pewno wszystkie włosy, które znajdą się pod padem, ułożyły się zgodnie z ich naturalnym ruchem. Broń Boże, nie poprawiamy siodła w drugą stronę. Jak już to przestawiamy je znowu przesadnie do przodu i zjeżdżamy w dół. Tak, aby uniknąć ryzyka jakichś obtarć w miejscu, w którym właśnie siodło najbardziej styka się z padem. Dalej, warto zwrócić uwagę na to, że siodło westernowe jest znacznie cięższe od klasycznego. A wiadomo, że nie chcemy, żeby panie miały problemy z dźwiganiem, nie będziemy ich tutaj kazali tego wrzucać rękoma, dlatego jest pewien sposób, który nam znacznie ułatwi sprawę. Mianowicie kładziemy sobie to siodło na prawym kolanie i takim zamaszystym ruchem wyrzucamy je tutaj do góry. Delikatnie niech sobie wyląduje tutaj na naszym koniu. I teraz, gdzie to siodło powinno prawidłowo leżeć? Widzicie tutaj też, że cały czas jesteśmy przesadnie z przodu. Pasek od popręgu przypada nam tu gdzieś na łokieć. Poprawiamy więc to siodło, podciągając tutaj, to jest bardzo ważne, podciągając tutaj pad pod rożek, pod naszego horna. Ej, nie jest teraz tego. Tak, aby finalnie końcówka tego pada gdzieś tam powielała nam się z linią przedniej nogi, to jest raz, a dwa, żeby pasek od popręgu przypadał nam tutaj dokładnie w tym miejscu, w którym byśmy chcieli. Przejdźmy na chwilkę na drugą stronę. Z tej strony widzicie, w jaki sposób powinien być podpięty popręg. Zapamiętajcie to, bo to właśnie przy rozsiodływaniu nie będziemy go zarzucać gdzieś tam do tyłu. Będziemy się starali, żeby to schludnie było ładnie wszystko pozapinane. W tym momencie ja go sobie odpinam.
Tak przygotowany mam napierśnik, żebym swobodnie z drugiej strony mógł go sobie podpiąć bez przechodzenia ciągle wokół konia. Wracamy teraz na drugą stronę. Tutaj pasek od popręgu mam tak przygotowany, żebym jednym pociągnięciem mógł to wszystko rozłączyć. I teraz bardzo ważna sprawa. Słuchajcie, ten filmik jest również dla mnie bardzo ważny, ponieważ pamiętam swoją pierwszą przygodę, kiedy zobaczyłem siodło westernowe, bardzo chciałem spróbować jazdy na nim i niestety nie miałem przy sobie nikogo, kto by mi pomógł. Zapiąłem ten popręg jakoś po swojemu, ale byłem tak niepewny tego, czy rzeczywiście to tak powinno być, że zostawiłem to, rozsiodłem konia i schowałem go do stajni, bo po prostu nie wiedziałem. Dlatego tutaj jeszcze raz objaśniam Wam to, czego ja kiedyś nie wiedziałem i może Wy też się nad tym zastanawiacie. Przekładamy przez sprzączkę raz, górą drugi raz i widzicie, że te dziurki tutaj w popręgu nie idą w nieskończoność. W pewnym momencie się nam kończą, więc jeżeli wypadają Wam w złym momencie, możecie przełożyć ten pasek nawet trzeci raz. O ile oczywiście jest odpowiednio długi. Z doświadczenia wiem tutaj akurat przy tym koniu, że pasek dwa razy przełożony w zupełności nam wystarczy. I teraz, kiedy podciągnę go na tyle, ile potrzebuję, w tym oto miejscu przekładam sobie od góry i z powrotem w dół. Dlaczego? Często widzimy paski zostawiane w ten sposób, ale w tym momencie istnieje ryzyko, że jak się gdzieś tu zahaczymy, możemy wyrwać sobie tą część siodła. Dlatego bezpieczniej będzie, jeżeli po prostu zostawimy to w ten sposób i przy jakiejś nagłej awarii on się po prostu nam wypnie. Dlatego jeszcze raz. Do góry i w dół. Tutaj w ten sposób wyrównuję, tak aby nie było jakichś dysproporcji między tymi paskami, jeden bardziej, drugi mniej napięty. I w tym momencie mogę się zabrać za napierśnik. Ja tutaj mam go przygotowanego w ten sposób, że tylko przekładam sobie go pod szyją. Widzicie, że najpierw zapinam drugą stronę. Kolejność tu jest bardzo ważna, żebyśmy się nie pomylili i najpierw nie zapinali tam między nogami. Cyk. I do popręgu. Ok. Myślę, że jak na razie to wszystko było proste. I teraz bardzo ważna uwaga, o której czasami zapominałem. Mamy odruch po zejściu z konia, żeby pierwsze co zrobić, to odpinać popręg. Bardzo niebezpieczne jest, jeżeli zaczniemy odpinać popręg, a zostawimy napierśnik założony, bo w momencie, kiedy koń nam się spłoszy, siodło gdzieś się sunie, zostanie ono zaczepione tylko na napierśniku i może gdzieś tam wirować i robić szaleńcze rodeo na jego szyi, czego oczywiście byśmy ze względu bezpieczeństwa nie chcieli. Dlatego dokładnie tej samej kolejności, której zapinaliśmy to wszystko, też się tego pozbywamy. Czyli najpierw Pod spodem napierśnik z boku. Przekładam. Zapinam orożek. Odpinam popręg. I teraz jak przygotować pasek na to, żebyśmy mogli po tym jednym pociągnięciem tylko go otworzyć? W ten sposób, że tu przełożony w pół pasek wkładam w to oczko i tu już tylko wyrównuję sobie. Jest on gotowy do tego, żeby później tylko pociągnąć i mieć gotowego do pracy. Bardzo, bardzo to jest takie, jak to się nazywa, niepożyteczne, tylko praktyczne, dokładnie.
Praktyczne.
Super. Przechodzimy na drugą stronę. Ok. Zapinam popręg. I w tym momencie całość zdejmuję z konia i odkładam na miejsce. Ok. Myślę, że nawet jeżeli znacie temat siodłania konia w stylu western od podszewki, ktoś z Was mógł znaleźć tu coś, o czym nie wiedział wcześniej. Może znacie też inne sposoby na siodłanie konia w stylu western, inne metody zapinania popręgu. Jeżeli tak, podzielcie się z tym w komentarzu. Mam nadzieję, że będziecie dosyć aktywni. Może zaktualizujemy ten temat przy następnej okazji. A Wy obserwujcie EquusTV po kolejną dawkę wiedzy właśnie z zakresu jazdy w stylu western. Pozdrawiamy.